Hello, cześć wszystkim, z tej strony Asmes, a tutaj mamy Super Meat Boya. O Boże, w ogóle to nie wiem, co to jest do końca za gra. Niedawno ją kupiłem, ściągnąłem, no i postanowiłem nagrać. Czekajcie chwilę, może sobie tak mikrofonik ułożę, przypnę sobie tutaj. O, dobra, chyba będzie lepiej. Okej, nie do końca nie wiem, o czym jest ta gra, wiem, że jest pod... Czym dalej jest coraz trudniej, że aż irytująco. Mam nadzieję, że aż tak źle nie będzie. No dobra, bez zbędnych ceregieli zaczynamy Super Meat Boya. Okej, mamy jakąś pierwszą mapę. Zaczynamy. The fuck? Pieprznął ją w ryj. Tak po prostu. Okej, ja po prostu nie wiem, o czym jest ta gra. Pierwszy raz ją po prostu odpalam. Tutaj mapy jakieś, dobra. Zaczynamy od pierwszej. Okej, wow, mogę coś z shiftem. Ja popierdzielę. Ty, ej, ale jojca. Słuchajcie, można po ścianach tutaj nawet latać. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Zobaczcie. No, ty, replay tutaj jest nawet. Wow, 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 wow. Pał, ale pięknie. Dobra, nawet replaye są, słuchajcie. Dobra. Dobra, to już odkryliśmy w poprzednim tutorialku. Okej, dobra, to nie było zbyt trudne. Bez powtórki jedziemy dalej. Zaraz, to jest... A, shift potrafi też dalej skakać, okej. Okej. A zauważyłem, że ten gość to w ogóle cały czas ją porywa. O Boże, co to jest? To jest zbyt łatwe jak dla mnie. Tak, to zwalniemy. Tutaj w ogóle... O, jakiś bonusik jest? Co to jest? Hops. No nie wiem, coś zebrałem. O, nie spadaj mi tutaj. A, to trzeba przytrzymać spację. Jak się przytrzyma, to jest lepszy efekt. Aj, kurde. Dobra, pociśniemy tak. Okej. Dobra, nie było zbyt trudne. O, jakiś plaster dostaliśmy. Coś mnie tepło. A, <laughs> myślałem, że to ja gram. Okej. Tutaj to już chyba już nie ma jakiegoś... Co zrobiłem? Źle? Dobra. Widzę, że chyba tędy trzeba iść. Naprawdę, grę pierwszy raz odpalam, więc... Co to? Nie, dobra, ja wolę w to nie wchodzić. Nie wiem, co to jest. A widzę, że ta... O, tak jakbym ze ściany wyszedł. Luls. Dobra, a może to był jakiś... Ej. No ale tutaj chyba można użyć przy pomocy shifta. O właśnie. Coś tam...
A, patrzcie, przy użyciu shifta można robić jakieś takie większe skoki. Okej, widzę, że tutaj już się zaczynają schody. A, dobra. To tam był plaster, oj, oj, oj. A, mogę jakoś tutaj, dobra. Widziałem tam plaster, dobra. A, shifcik. A, dobra, to nie było jakieś zbytnio trudne, wystarczyło tylko shift przytrzymać. Patrzcie, dobra, nie będę wam tego pokazywał, bo to jest to, co to się robi. To się w ogóle od tego wywuje? Nie, nie. Da fuck. Dobra, tutaj tak samo. Dobra. Ciśniemy z tym koksem, nie? No to jest powtórka, dobra. Tutaj widzę, że to mogę sobie rozdupcyć. Pięknie trafiłem! Fuck yeah. Tutaj tak samo, ale to już jest... Dobra, rozwalimy sobie. O, fuck! Nie! Dobra. Dobra, to jakoś wyszło. Dobra, ma... Kurde! Słyszałem, że ta gra jest troszeczkę irytująca pod czym dalej, no ale zaraz zobaczymy. Dobra. Następny level. O, widzę, że nawet zapomniałem włączyć mój <laughs> pieprzony stoper. O Boże, co the fuck is tutaj? To jest plaster. Widzę, że zebrałem. A, no dobra, dobra, nie zbieram tych plastrów. Po prostu jak mi się uda, to jak będę miał po drodze, to je zbiorę. Może tak. Nie, nie, nie. Wow! Dobra, chodź tu. Dobrze. I on cały czas ją bije na łeb. Przywalony chłop. Dobra, co my tutaj mamy? Tędy się raczej nie przeciśniemy. Tędy też, dobra. No i fajnie. Ej, no skakałem. A. Dobra. Dobra. Dobrze. Dobra. Nie wiem, co tam jest tak do końca, to fioletowe takie dziadostwo. Dobra. Wow, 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 tutaj są jakieś ruchome piły. Dobra, niech się przejedzie. Okej. Jak? Przecież tu nie było okna! Przez okno ją wywalił. Zaraz.
Fucking my life. Dobra. Okej. Nie. Oj! Boże mać. Boże mać, tak. No kurde, nie zobaczyłem tej ostatniej piły. Dobra. Niech ona se spadnie. Dobra, jest. No i on się tak z dupy pojawia i ją nagle jeps nie ma jej. Dobra, oh fuck you. Ja niech sobie przeteguję, okej. Okay. Kurde! A! <laughs> Co to za dźwięki? Dobra. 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 Wow, ale akcja prawie jak w Matrixie. Dobra, mniej więcej wydaje... A, dobra. No, dziękuję na wejście. Wydaje mi się, że mniej więcej fabuła jest taka, że naszemu Meat Boyowi porwali dziewczynę i on po prostu chce ją odzyskać. A niech sobie przeteguję. Okej, powinniśmy. Dobra. No właśnie, ten zły charakter, jeżeli go tak można nazwać, porwał nam naszą lady. No i po prostu nasz super Meat Boy chce ją odzyskać. Dobra, już wiem, jak to przejść. Dobra, hop. Dobrze. Tak mogę wejść ogólnie? No, mogę. Ale dawno plasterków jakichś nie widziałem. O, coś wpadło mi tam pod zęby. Dobra. Okidoki. Tutaj... A, fuck. On się strasznie ślizga. W sumie to Meat Boy. Okej, on tam jest plasterek. Idę go wezmę! Dobra. Na razie... Ta gra nie jest jakoś zbytnio trudna. Nawet jak dla takiego idioty jak ja. No kurde, ja chcę... Nie. Ja chcę tego plasterka wziąć, bo nie wiem, co on daje. A, wziąłem. <laughs> Hehe, dobra, teraz już lajtowo możemy to przejść. Dobra. No, okej. Wszystko. Wszystko w tym temacie. Ziom. Wziąłem sobie plasterka. Dude. Tam, taram. Dobra, no, to już wiemy. To chyba tak mniej więcej przejść z shiftem. No fuck. No, złap się tutaj.
Dobra. O kurde. Teraz. Okej, dobra, naszego Meat Boya to nie sięgnęło tutaj. Tutaj. O fuck. You are seriously? Dobra. No. Dobra, to jest zupa z bobra. Fuck. Kto pomyślał, żeby na Meat Boya robić jakieś piły? No i wcześniej jak mi się udało to przejść, to teraz nie, no zobaczcie. Dobra. Fuck! To mi się wydaje, że tam na górze to jest ten cały plasterek, ale nie będę w to wnikał. Dobra. Strasznie się śpieszę i dlatego tak mi to nie wychodzi. Dobra. To nie powinno sięgnąć, tak jest. Niech se to przejedzie. Teraz sobie tutaj mykniemy. No, okidoki. Dobra, teraz to najgorszy moment. Fuck. O, ludzie, udało mi się to. A to jest przerąbane. Nie! <laughs> I od nowa. Fabuła prawie jak w Mario. Jeżeli to można tak porównać. Fuck! Ło, udało się. No niech se przejedzie. Okej, teraz. Kurde mać, ty nygosie! Jest, przeskoczyłem. Dobra, bez pośpiechu. Po prostu to sobie przejedzie. To kurwa też. A ja chcę zobaczyć, co tam jest na górze, jeżeli mi gra na to pozwoli. A, okej, dobra, już wiem, co tam jest. Coś, co nie lubi Meat Boya. Dobra, to jest najgorsze. God damn it! Okej, tutaj. Sneaky fuckerujemy się jakoś. A ja chyba mam pomysł takiego lekkiego. Kurde! Nie o to mi chodziło. I to już jest taki level, który jest już mi trudno przejść, to co będzie później. Nie wiem, nie mam pojęcia. Jak to w grach zręcznościowych. Dobra, okidoki. Teraz to przerąbany element. Nie za bardzo wiem, jak go przejść. Dobra. Niech to wystrzeli. Fuck yeah. Teraz niech znowu wystrzeli. A ja sobie myknę. Jo! Jak on bije po łbie? Co za łeb. No dobra. To było chamskie.
Ja chcę ten plaster, ja chcę ten plaster, ja chcę ten plaster. O, jest. <laughs> Wow, nie! Co? The fuck? Jak ja to mam zrobić? Ej, to jest już poryte. Naprawdę, o i plasterka mi nie zaliczyło. Zaraz, zaraz. Oho, tak. No nie. No, Super Meat Boy ma... Kurwa. Zajebisty uśmiech. Nie! God damn it. Kurwa. Dobra. Dobrze jest. To chyba na takiej zasadzie trzeba to dziadostwo zrobić. Tak jest. A, haha, ja teraz jak ja to mam na dół zejść? No dobra, kumam. Okidoki. O Boże. Nie! <laughs> God damn! Fuck my life! Uuu, kurwa. Fuck! Nie! Przeskocz na ten gruz! Kurwa, Meat Boy. No ja pierdolę. Wszystkie ściany już ujebałeś. Kto to będzie malował? Nie! Piłę też musiałeś ubrudzić. Ty chuju. Kurwa! Ej, to już pomsta idzie, czyli że ta gra już dobrze wpienia. O ja pierdolę. Nie, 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 ty idioto! No kurwa! A dobra, przeskoczyłem. To jest przerąbany moment, ludzie. Nie! Właśnie zawsze jeszcze wybija, przynajmniej na mojej klawiaturce, która jest już dosyć idiotyczna, ponieważ jest już stara, cała brudna i nie wszystkie klawisze w pełni działają. Dobra. O! Przeżyłem. Nie. Nie. Fuck! Meat Boy, kurwa. Chuju. A. Ja jebie.
Trzeba to jak najwyżej zrobić, bo wtedy można się jeszcze jako tako złapać, wiecie? I to właśnie jest taki motyw. Dobra, dobra, nie dobra. Wszystko rozjebałem. Wszystko w pizdu. Dobra, chociaż w sumie dobra, pieprzyć ten plasterek. Dobra, mamy. No to żeby teraz niczego nie spieprzyć. Dobra. Niech se teraz wystrzeli i teraz lecimy. A, dobra. Powaliło was. Dobra. No tym swoim mięskiem dobrze szybko zarzuca i znowu ją porwał. Ile prób. Super, 1000 meatboyów. O, zobaczcie. Bossa. Dobra. Myślę, że przejdziemy tego bossa i zakończymy dzisiejszy odcinek. Ale jakiś taki super mega... Co ty kanistry masz? Co ty polisz? Nie pol! Pole nie zabiją. Wszystko się fojcy, fojcy się, fojcy się, pali się, pali, pali, pali się. Wciskam każdy guzik, nawet nie wiem który, ha, ha, ha. Takie joki. Dobra. Super Meat Boyu, czego ty się strasz? To tylko piła mechaniczna. Nie masz się czego bać. Dobra. O ja jakie tutaj się rzeczy dzieją. Wypierdalaj. Dobra, dobra, dobra. O, ładnie nawet. Dobrze. Kurwa. Te wszystkie, kurde, wiewiórki wpadają pod dziadostwo. Zwane piłami. Ty kurwo, wypierdalaj. Ode mnie, chuju niemyty. W więzieniu cię cwalili. Ej, ale jak tam przejść tam to zaraz? Tam to muszę rozkminić tak trochę bardziej. No. Teraz też ładniej. O, teraz też piękniej. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. I teraz... Kurwa. Dobra, chyba już mam pomysł, jak tam dalej przejść. O, piła. Piła, piły, mor piła. Morso, morso. Okej, dobra, zgubiliśmy go trochę. Dobra. O kurwa. Ja pierdolę, zapierdalaj, synu. Nie, wypierdalaj. No ej, to jest naprawdę idiotyczne. Ja to wszystko muszę od początku później, ten, nieważne jak daleko dojdę, to muszę od początku to robić? No bez jaj, słuchajcie.
Nie, dobra. Już mam pomysł, jak przejść te takie piaski, ale to jest naprawdę idiotyczne, jak tak mam przechodzić od początku non-topper. Wow. Dobra, przejedź sobie. Okej, pięknie. Dobra. Dobra piła, kurwa mać! Nie! Tam był koniec! Nie, i tam był już koniec. Ja już widziałem ten koniec. Dawaj, come on, come on. Come on, meat boy, come on. Dobra, tak. Wow, piła. O, ta spod ziemi jeszcze była, nie zauważyłem jej. Dobra, come on. Come on, meat boy, come on. Uciekaj przed tą piłą. Tak jakby to była ostatnia piła na ziemi. Nie wiem, what is that? I don't know, co ja pieprzę. Ale staram się zgrać z tym Meat Boyem, tak jakbym grał, jakbym to był ja. O, nie weszedłeś w dziurkę. A, za szybko to chciałem. Dobra, come on, come on. A, fuck off. No come on! O, tak, jebnij jeszcze. Cofnij się i się sam zabij. Samobójstwo popełnij. W sumie to nie byłby taki głupi pomysł w twoim przypadku, bo jesteś kawałkiem mięsa, nie? Nie to, żebym miał coś do mięsa, no ale... Wow! <laughs> Oh God! Oh fuck off! Fuck. Ale widzieliście, co się tam stało? Przebiegłem tak, o, tak sobie przebiegnę coś i mi się udało. No dobra, teraz już nie. <laughs> Fuck off. Get out of my face. Nie wiem w ogóle, co ja powiedziałem. Pieprzę jakieś w ogóle słowa, które nie mają kompletnie znaczenia. Nie wypierdalaj, piło, kurwa. No, fuck. Nie skoczę. Dobra. Tutaj można trochę przyspieszyć. Ajajajajaj, no ale kurde, przejdź przez to. No nie mogę sobie wyobrazić, ja już byłem tam pod koniec tego. O dobra, to już tak coraz lepiej wychodzi. Dobra, teraz tędy przebiec. Tutaj uważać na tą piłę, na tą piłę i na tą. Jeszcze tam jest trzecią, muszę zapamiętać. Okidoki. A, zwaliłem się na tej. <laughs> To jest dobry motyw, żeby zobaczyć, na której pile się nie rozbiliśmy. Albo cokolwiek się nie rozbiło, nie? Bo jeszcze te wiewiórki wpadają w te piły.
Dobra, pięknie. Francja, elegancja. Dobra, tutaj. Kurde, dawaj, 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 dawaj! Jest, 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 nie, nie! <laughs> Nie! Come on! Myślałem, że zginąłem od tej piły. Okej, coraz szybciej, bo tutaj to się tak właśnie sprzedaje tak szybko, to jakoś tak zrobić w miarę. Nie, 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 wypieprzaj, nie, no ta piła na dole. Już nie mieli czego tam jebnąć. I dojebiemy piłę, żeby jeszcze bardziej utrudnić graczowi. Dobra, dobra. No, napierdzielamy tutaj, napierdzielamy, dobra. Dobra, przeskakujemy, tutaj tak samo. Okej, tutaj hop, skoczę. Jest! Ej, jest! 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 Po prostu, no, so fucking awesome. Haha, i co, frajerzy, dygasie, możesz mi dupę lizać, moją mięsną dupę. <laughs> Haha. No właśnie, pokazał mu walikoniku. No i znowu mi zapieprzył dziewczynę. Wyraźnie mu pokazałem, żeby se ręką popracował, a nie zarąbał moją dziewczynę, nie? No i znowu ścięgna muszą biegać, ale masz misia, ciesz się. Albo w ogóle jakiegoś... A, to oposy są chyba. A nie, to jest la. O nie, wykończyłeś połowę lasu, człowiek. Człowieku, z czym ty do ludzi? Teraz to ja cię rozdupcę, to ja się pizdu. No spójrz się, Fredku, albo nie wiem, oposie. O, fajne oczy masz. I płaczesz, no nie wiem, teraz to mnie tutaj zadziwiłaś. Nie wiem, co to jest za kreska, bo się... O, da fuck! No, no dobra, no. Nie kłócę się. To był koniec chyba pierwszego chapteru Super Meat Boya. Ja byłem Asmes, a to był Super Meat Boy. Ja się z wami żegnam, na razie.